Pół sekundy. Komu się udało? No, proszę Państwa, tym razem pierwsza jest Lilka. 45. Cudnie. No to schodzimy niżej. Jeżeli są dobre odpowiedzi, to oczywiście schodzimy niżej. 0,4 sekundy. No, poprawna odpowiedź, moje drogie panie, to 40. I lecimy 0,2 sekundy. Aga, Lena według mnie mają rację. Czy komuś jeszcze się uda w takim tempie? Natalka i Gamira jesteście blisko. O ile mamy rację, mnie wyszło tyle samo, co Aga, Lena i Natalka, więc wpiszę ten wynik, ale wcale nie jest powiedziane, że mamy rację. 20, tak? Ale jednak mamy rację. No kochani, super. No to schodzimy do 0,3 sekundy. Ok, wydaje mi się, że rację ma Aga i Lena, ponieważ mnie wyszedł ten sam wynik i Gamira, Natalka, to są również poprawne wyniki. Gratuluję, 22.